Jesteśmy dzisiaj na targach Warsaw Industry Week. Za moimi plecami możecie zobaczyć stanowisko przykładowej linii produkcyjnej. Linia składa się z dwóch przenośników płytkowych, po której transportowane są przykładowe wyroby szklane. Pierwszym elementem na linii jest stanowisko inspekcyjne. System rozpoznawania kolorów połączony jest z odrzutnikiem pneumatycznym. W przypadku zastosowania tutaj systemu wizyjnego rozpoznającego wady szklarskie, odrzutnik będzie odrzucał wyroby wadliwe. Kolejnym urządzeniem jest podwójny stoper, który umożliwia nam skoncentrowanie dwóch rzędów wyrobów w jeden rząd. Kolejnym etapem jest precyzyjny rozdzielacz, który umożliwia wprowadzenie na linię wyrobów w określonej sekwencji. Następny etap to stoper, który przygotowuje odpowiednią ilość wyrobów bezpośrednio do pochwycenia przez robota. To, co najbardziej przykuwa uwagę na naszym stanowisku, to robot. Chwytak robota jest zaprojektowany i wykonany w całości przez naszą firmę. Oczywiście ten system zrobotyzowany może być zastosowany do wielu innych zadań. Jeżeli szukacie rozwiązań automatyzacji produkcji dostosowanych do Waszych potrzeb, zapraszamy na naszą stronę internetową.